O epoko, przestałaś mnie uwielbiać i zamiast tego pomnożyłaś sobie fałszywych bogów. Rodos od 5 do 29 sierpnia 1990 roku. 10 przykazań Bożych. Tym, którzy czytają te stronice, radzę, aby usiłowali dobrze zrozumieć symboliczne określenia podawane przez Boga, a jest ich wiele. Pragnę dusz, pragnę waszej świętości, pragnę waszego pojednania. Pragnę, moje drogie dzieci, wszystkiego, co jest mną i co jest moim odbiciem. Jestem spragniony przywrócenia wam przebóstwienia. Pragnę powrotu miłości. Pragnę odnowienia waszego pierwotnego źródła i przymierza z moim świętym imieniem, waszego pierwotnego źródła, tryskającego moją wzniosłą miłością. Jestem spragniony adoracji. Popatrzcie, czym staliście się i co zrobiliście. O epoko, przestałaś mnie uwielbiać i zamiast tego pomnożyłaś sobie fałszywych bogów. Nie jesteś posłuszna moim przykazaniom. Nie, ty nie zachowujesz mojego prawa. Epoko nędzy, czym się stałaś? Rzadko mnie wzywasz, aby mnie uwielbiać. Nie wzywasz mnie już z miłości, ani nie czcisz mnie ofiarowując swe posługi. W każdym dniu twojego życia wzywałem cię, aby przypomnieć ci, kim jest twój Ojciec Niebieski i do kogo powinnaś się zwracać. Jednak twoje serce nie skierowało się ku mnie. Twój umysł również jest temu niechętny. Wolałaś bowiem przeciąć pępowinę, która nas łączyła i czyniła z nas jedno, aby ustanowić swe własne prawo i aby nazwać samą siebie bez Boga. Uniesiona próżnością chcesz uważać się za równą mi. Mówisz teraz, jestem równa Bogu i siedzę na Jego tronie, ponieważ moja mądrość zgromadziła wielki przepych i wielki autorytet w świecie. Twoja zręczność w handlu jest taka, że wiele narodów idzie za twoim przykładem. Tak, w rzeczywistości podążyłaś za radą starożytnego węża, który przebiegle doprowadził przodków do spożycia zakazanego owocu, zapewniając ich, że staną się jak Bóg. Myślałaś więc, że otworzą się twoje oczy, ale w rzeczywistości stałaś się ślepa.
Walczysz teraz, aby odciąć pępowinę dającą ci życie i świętość, myśląc, że znajdziesz wolność. Znajdujesz jednak śmierć. O epoko nędzy! Służysz szaleństwu zamiast mądrości. Służysz smokowi zamiast służyć swemu Najświętszemu. Nie jesteś posłuszna moim przykazaniom. Nie, nie zachowujesz mojego prawa, które ci dałem. Nieustannie wystawiasz mnie na próbę. Twoja epoka, moje dziecko, ponosi winę za poważne bluźnierstwa, bo nie zachowuje mojego prawa. Ludzie pozostają obojętni wobec moich przykazań, w których, gdyby je zachowywali, mogliby znaleźć życie. Naród po narodzie wypaczał każde z moich 10 przykazań, dodając bluźnierstwo do buntu. W porozumieniu z królestwem smoka, czarną bestią, z drugą bestią, czyli z fałszywym prorokiem, umieściły dla siebie samych bluźniercze stele na każdym wysokim wzgórzu i pod rozpostartymi gałęziami każdego wielkiego drzewa, aby panować nad światem i zgasić tę odrobinę światła, która w nim jeszcze się tli. Na każdej ze swoich 7 głów bestia uczyniła sobie bożki przedstawiające jej własnych bogów. Mocą smoka ustawiono te bożki na wzniesionych miejscach. Potem spośród siebie wyznaczyli kapłanów do zajęcia zaszczytnych miejsc, którzy sprawują liturgię w samym sercu mojej świątyni. Oni mnie nie uwielbiają, chociaż udają, że to robią. Wychodzą przebrani za arcykapłanów, adorując bestię i służąc jej samej oraz jej dziełu dostosowanemu do świata. Czczą obcych, martwych bogów, tak jak czynili to ich ojcowie kiedyś w przeszłości. Kpią sobie z pobożności i zaprzeczają moim przykazaniom, moje dziecko. Idą nauczać wszystkie narody uwielbienia dla obrazu śmiertelnego człowieka, bezwartościowej imitacji, zamiast uwielbienia dla mojej wiecznej chwały. Ach, jakim oni są dla mnie ciężarem! Udzieloną im przez smoka władzą osiągają szczyt ducha nieprzejednanej zemsty i nienawiści, wydając wojnę świętym i wszystkim tym, którzy nie należą do ich grona i którzy odmawiają adorowania posągu bestii. Mówię ci zatem, błogosławieni są ci, którzy wierzą we mnie i mnie uwielbiają. Błogosławieni są ci, którzy idą za mną. Błogosławieni wierzący w to, że moja obietnica już wkrótce się wypełni, bo ich czoła naznaczone zostaną moim tchnieniem miłości. Zaprawdę powiadam wam, jeśli jakiś człowiek mnie służy, musi iść za mną.
O Epoko, nie bój się powrócić do mnie. Powróć do mnie, kiedy jest jeszcze czas, bo mój dzień jest bliski i jak przed nim staniesz? Powiedziane jest, nie będziesz miał innych bogów oprócz mnie. Nie idźcie za innymi bogami, za bogami otaczających was narodów. Ludzie jednak przekroczyli pierwsze przykazanie mojego Ojca, ogłaszając otwarcie swoją wolność przy pomocy sposobów i zachęt czarnych bestii, na głowach których zaciąży krew wielu.